Cześć, hej, witajcie, ja jestem Odine, a tak jak widzicie, ponownie gramy w FIFA. E, no i tak, tak, tak. E, dzisiaj, jak obiecywałem, rozegramy sobie jeden mecz w sezonie. Czekajcie chwilkę. Musiałem poprawić sobie krzesło. Okej, rozegramy sobie jeden mecz w sezonie. Przed chwilą próbowałem nagrać mecz, ale miałem straszne problemy. Musiałem się rozłączyć i naliczyło mi przegraną. No niestety, teraz spróbujemy rozegrać ten mecz już udanie. Zagram tym samym, co wybrałem przed chwilą, próbując pierwszy raz nagrać, czyli wybrałem wtedy e, e, Anglię e, i wybrałem drużynę Chelsea, ponieważ nigdy nią nie grałem, w ogóle w Fifie. E, strój, a nie, nie niebieski, o. A nie, myślałem, dobra. Taki. Podstawowy. Nie będę zmieniał tutaj ustawień i szuka nam e, zawodnika, przeciwnika. Więc tak. Ja ogólnie będę próbował grać różnymi, mm, różnymi drużynami w Fifie, pokazywać też wam różne tryby i tym podobne. Póki co czekamy. Okej, znaleziono przeciwnika. Ura. Okej. Miejmy nadzieję, że teraz się uda. Okay.
Przed nami piłkarskie emocje. Witają Państwa Dariusz Szpakowski,
Zenit, czyli to jest rosyjski klub. Tak mi się wydaje. I gra w nim Hulk, tyle wiem. No nie, już, już ktoś... Już ktoś robi zmiany w zespole, ja nie będę robił. Ues.
Fernando Torres. Hazard.
Fuck. Odrobinę czuję lagi, znaczy spadki
Ale a teraz Lampard.
jakości.
Popatrzmy, Londyńczycy w natarciu.
W dupę. Znaczy...
Aniukow.
Mm, nie, nie chodzi płynnie.
Denisow. Dany.
Fuck, nie mogę przez to grać.
Fernando Torres. Hazard.
No okej, ale jakoś sobie poradzimy.
Na prawej stronie jest nieobstawiony partner. I niestety nic z tego nie wyszło.
Aj!
Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Ach, wydawało się, że a jednak przejął.
O Jezu. Fuck! Prze zabrał mi piłkę.
Kerszakow.
Gdyby nie te takie lagi lekkie, które nie wiem do czego są.
Iwanowicz.
Sombo tak. Horrora. O Jezu. Do góry. Nie tu, nie tu, nie tu! Fuck.
No to jest potwierdzenie jego fantastycznej techniki.
Nareszcie.
Tak dokładnie zagrać piętą.
Wybiegajcie już do środka.
Dośrodkował?
Aj.
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. No, błysnął teraz klasą.
Dobra, dobiegnij. Podaj temu. Dobrze.
Cóż za klasa! Niesamowite! Przy piłce Lampard.
Trzeba spokojnie grać.
A teraz Lampard.
Trzeba znaczy próbować.
No, może być groźnie, Chelsea atakuje.
A do góry. Aj, słabe podanie.
Precyzyjne podanie. Iwanowicz.
Nie tu chciałem, żebyś podał, ale już.
Próbuje teraz ślizgiem.
Fuck, głupek.
Kerzhakov.
O Jezu.
Wybiega na pozycję.
A, wychodź Czech, nieważne co się stanie, wychodź. Dobrze.
Zaryzykował, ale z ogromnym wyczuciem i przejął piłkę.
Fantastycznie sobie poradził.
Nie.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć.
Szybko, szybko. Aj, aj, aj. Podaj. Temu podaj.
Ładnie
Znów zarządzanie zespołem. Nie no, u mnie wszyscy są zdrowi. Znów mecz. No i sorki za te hałasy. Ale znów się... O fuck, czekajcie. Mm. Okej. Teraz powinno być okej. Czekamy na przeciwnika, gdyż gra została wstrzymana. Mam nadzieję, że nie zniknął. Albo próbuje nas tak wkurzyć, ale mu się nie uda. My mamy czas. No.
I teraz piłkarze Chelsea.
Co jest A F K?
A i teraz strata.
Nie, już wrócił. No.
Sędzia pokazuje grać dalej.
To mądra decyzja.
Criscito.
O, o. Jezu, jaki mam...
Ryzykowna, ale udana interwencja.
Nie podoba mi się ta płynność. Będę musiał popatrzeć sobie. E, będę musiał spróbować jakichś ustawień. Normalnie gra mi chodzi na full detalach, bez żadnego laga. W ogóle chodzą mi o wiele bardziej wymagające gry na komputerze.
Fatalnie zagrał i będzie aut dla rywali.
No tak, oczywiście, po takim czasie mi kartkę da.
Sędzia początkowo puścił grę, ale pamiętał o faulu.
Tak, i ta kartka żółta jest zasłużona.
No, zajebiście.
Hazard.
No, e, e, e. Pach, oddaj mu. Oddaj.
Ślizgiem próbuje.
Za to powinien być faul.
Brawo, dobry przechwyt Chelsea.
A nie za jakieś tam lekkie dotknięcie kogoś.
Lomber. Shirokov. Criscito.
Kerczakow. Ładnie przejęli teraz piłkarze Chelsea.
No i sorki. A no.
Czy wykorzystają szansę w szybkim ataku?
O. Dobra, nie udało mu się na szczęście.
Piłka wychodzi poza linię bramkową i wznowi bramkarz.
Okej, lagi już się mniej więcej ustatkowały, że tak powiem.
Iwanowicz.
Nie wiem, czy dobrze używam tego słowa. Nie, jednak nie. Nie wiem, na...
Hazard.
no fuck!
Powiem szczerze, jest jednym z najlepszych dryblerów, jakich znam.
Ja naprawdę nie wiem, dlaczego tak jest.
No, może być groźnie.
Muszę popatrzeć.
Dobra okazja, ale rzucanie broni.
I to ty teraz tylko tak mam. Może to wina łącza internetowego. Maybe. No bo gry nie.
Iwanowicz.
E, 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 e!
Brawo, dobry przechwyt Chelsea.
No co to jest?
Ależ to było groźne, ale obrońca na posterunku.
Pieprz się. Sorki, że tak przeklinam w ogóle. Wybaczcie mi. Ale często mnie ta gra irytuje. Dobiegnę, dobiegnę. Aj, strzelę, nie wiem dlaczego. Wywalczyłem chociaż rzut karny.
I jest rzut rożny dla Chelsea.
I tak bym raczej nic nie zdziałał, bo tam dośrodkować. W sumie mogłem. Gol, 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 golta.
David Luiz!
Yeah.
Jest! Znakomicie! Nie ma już remisu, a bramkarz daje prowadzenie.
No nie, chciałem zrobić swoją cieszynkę.
Nie ma także tragedii. Najwyżej nie zagrają w kolejnej rundzie rozgrywek o kartę żółtą.
Spróbuję popracować nad lagami. Mam nadzieję, że coś mi się uda z tym zrobić ogólnie.
Doczekaliśmy się pierwszej bramki w tym spotkaniu. No może ona ożywi grę.
E, spróbuję.
Szkoda, że tak długo trzeba było czekać.
Aj, dobrze. W której minucie?
Wspaniałe zagranie, świetna technika, brawo.
Dobra, jest. Co? Długo trzeba było czekać, dopiero trzysta minuta.
Denisow.
Dariusz Szpakowski.
Hazard.
Ła, E. Teraz kogo obejść?
W środku jest partner z drużyny nieobstawiony. Szansa na kontratak, zobaczymy, co z tego wyniknie.
Cofnąć, tak. Fuck nie! Wkurza mnie to. Nie. Chciałem dobrze, a wyszło jak zawsze.
Dany. Piłka wciąż w grze.
Kurde, za, za wolno oni podają i im tak pił.
Szirokow.
Przy podaniu właśnie w FIFA trzynaście, jak podamy komuś z daleka i on odbierze tą piłkę w biegu,
No i wślizg. Niedokładne dogranie i piłka opuszcza namiotową.
to najczęściej właśnie mu ta piłka ucieka od nogi i on nie może podać tak łatwo, zobaczcie.
A teraz przy piłce Lampard.
A teraz mógł akurat.
Hazard.
I oddaj, oddaj! O, fuck, nie tak. Kiepsko to zrobiłeś.
Lomberts.
Ja wiem, że sprintuję cały czas z tymi zawodnikami. Ale już jak taki mój styl gry.
Szirokow.
Ha, to było ładne. Tylko teraz jeszcze, żeby to wykończyć. No, oczywiście, ładnie.
Wydawało się, że będzie leżał, ale udało mu.
Chciałem dośrodkowa-, dośrodkowywać.
Criscito.
Dośrodkować, jakkolwiek. Jak zwał, tak zwał. Ale mi się nie udało.
Ależ walka o piłkę.
Ach, prosto do celu, aby zawsze tak to wyglądało.
Fuck.
Mają szansę na kontratak.
Jak na razie wygrywamy.
No niestety rywale przerwali ten kontratak.
Ogólnie ostatnio zauważyłem, że często właśnie e, trafiam na te rosyjskie kluby.
Fernando Torres.
Zenit i, i, i inne, których nazwy nie wymienię. Ła, ła, ła. Tak w ogóle... A dobra, nie, nie. To, to pytanie było dosyć głupie.
Sirokow.
Potem będziecie na mnie krzyczeć.
Po pierwszych czterdziestu pięciu minutach mamy wynik jeden zero.
Okej, pierwsza połowa za nami.
Niezbyt ciekawa pierwsza połowa.
Ja będę próbował... Ogólnie ten filmik ja wrzucę, mimo tego, że e, jakość i gry jest taka, jaka jest.
Niewiele strzałów może poprawić statystyki będą wyglądały.
Chodzi mi o te klatkowanie i oj, e, i T P.
Sirokow.
Ale postaram się nad innymi filmikami. E, spróbuję wyszukać jakiejś opcji, jak to...
No, udało się przejąć.
O Jezu. Jak zrobić, żeby aż tak nie było źle. Bo ogólnie to nie jest wina mojego komputera. O już.
Ładne to zagranie piętą, ale niezbyt dokładne.
Znaczy, komputer powinien wyrabiać. Mam komputer całkiem niezły.
No nie, nie udało się.
No, podaj mu to w końcu.
Zdążył w ostatniej chwili. Oddaje piłkę koledze.
Cofaj i dośrodkowuj.
Kapitalna wrzutka!
Fuck, przeleciało.
Piłka opuszcza boisko i za moment grę wznowi bramkarz.
Oscar! Źle. Powinieneś to uderzyć tak, żeby był gol.
Witsel.
Drugi zresztą.
Nie upadł, chociaż widać było, że stracił równowagę.
No właśnie, jak mówiłem, często dosyć teraz gram z tymi rosyjskimi klubami. I dużo ludzi je wybiera.
O, udało mu się ładnie podać.
Fuck, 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 fuck.
No brawo, świetne wyjście z wody.
A nie, mam piłkę. Dośrodkowuj. Nie wiem, co to da. Nie, nie!
Piłka chodzi jak po sznurku. Dobrze teraz obronił. Zdecydował się na rzut.
Yeah!
Ale świetnie, cudownie, kapitalnie!
Hazard! Czekajcie, zrobię klepanie. Yeah, udało się.
Powiększają przewagę tą bramką.
To z dedykacją dla mojego kolegi.
Różnica między tymi drużynami jest coraz większa.
No, nareszcie. W poprzednim filmiku się nie udało, to teraz taką dedykację. Okej, tak wygrywamy dwa zero. Hopa! Ło! Ładnie to zatrzymałem, znaczy tak na linii.
No zobaczymy, co przyniesie ten ślizg. Ależ dograł! No, strzał obroniony.
Dobrze, Czech.
Tak, chociaż to na pewno jest niespodzianka.
Idź stąd, koleś, bo uderzę w ciebie i... I tak się zdarzało. Oba. Aj. Za lekko. Ło, teraz zatrzymałem.
Witsel.
Dużo ich jest w ataku.
Groźnie, ale zdążyli na czas.
Dobra, uda się. O, fuck!
Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował.
Nie! Ło, Jezu. Pff.
Jest gwizdek sędziego i zobaczymy.
Niechcący nacisnąłem Y zamiast X-a. A to jest prostopadłe podanie. Dobra, wybijamy w miarę mocno. Wow, wow, aj, nie ustawił się.
Denisow.
I podałem przeciwnikowi, ale na szczęście chyba był spalony czy coś. Nie skupiłem się. O Jezu! Dobrze.
Ma do kogo podać.
Biegnij, a nie podawasz. Podawasz. O, podaj mu! Nie tak!
Torres minimalnie spalił, słusznie zauważył arbiter.
Oj, Torres, Torres. Ale akcja się ładna kleiła. Mam nadzieję, że jeszcze coś z tego wyjdzie.
Dany.
Jakieś gole jeszcze padną. Koleś gra chyba cały czas tak samo, że próbuje tak daleko podać w przód.
Ładnie przejęli teraz piłkarze Chelsea.
Chociaż nie wiem, nie patrzę jak on gra.
No, łatwo stracili szansę na zagrożenie bramki.
Ha! Oj. Czyli wygrywam mimo iż mam lagi. Czyli nie jest źle aż tak ze mną. Podaj temu.
Piłka wędruje jak po sznurku. Rozejrzał się, nie chce grać sam.
Wybiegajcie.
Kapitalnie w pole karne.
Fuck!
Miało być ładne dośrodkowanie, ale nie wyszło.
Hmm. Dośrodkowanie się odbiło od tego. Piłka się odbiła od obrońcy ich.
No, wślizgiem próbuje odebrać piłkę. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
A.
Naciskany przez obrońcę, wychodzi z piłką za linię.
Moja? Nie, ich, kurde.
W ostatniej chwili przejęli.
Ej, przejąłem. Górą, górą, górą. Fuck, dużo ich tu jest. Ale przybiegniemy.
Pięknie to zrobił. Udane podanie.
Fuck, co ja zrobiłem?
Jest w polu karnym przeciwnika.
No i chciałem kopnąć. Ale niepotrzebnie, niepotrzebnie próbowałem dryblować, a potem już...
Kerczakow.
Potem już zepsułem. Aj, dlaczego ty zwolniłeś?
Dobre podanie.
Aaaa!
Uderzenie. Nie złapał tej piłki. Kolejna udana interwencja.
Pięknie, Czech. Pięknie.
Będzie rzut rożny. Po raz kolejny bramkarz wychodzi obronną ręką w niezwykłej sytuacji.
Biegniemy pod bramkę. No dobra.
Szansa! Przejął, no i musi wybić.
Fu.
Hazard.
Hazard.
Może zagrać do środka, do swojego partnera.
Co ty zrobiłeś? Miałeś przed sobą zawodnika, ale nie.
Ładnie się zapowiadało, ale
Po co? Lepiej podam do tyłu. Na pewno będzie okazja do strzelenia.
było gorąco, ale obrona ma chłodny umysł.
O Jezu.
Po przejęciu jest szansa na szybki atak.
Frajer. Mam nadzieję, że wyjdzie. I ode mnie! A nie, dobra, moja. Biegnij.
Dawid.
A, nie ma. Fuck, jednak jest.
Atakuje wślizgiem.
Faul. Czerwona.
Faulował gracza Chelsea Londyn.
Czerwona. Ach.
Tutaj musiała być żółta kartka. Myślę, że nawet miał sporo szczęścia, że na tym się skończyło.
Myślałem, ale aż tak groźnie najwyraźniej nie było.
Criscito. Dany.
Lolo. Aj.
Ładne podanie. Mają liczebną przewagę. Piłka w pole karne.
Nie!
Potrzebne im bramki, Bo to przybliża ich tytuł do
Okej, dobra, wiecie, dałem im tą jedną bramkę.
Tak, będzie awans, jeżeli utrzymają ten wynik do końca.
Jak wiecie.
No uderzył bez przyjęcia z pierwszej piłki.
A, żeby sobie coś tam...
I od razu bramka, znakomite podanie.
Żeby jakiś koleś miał tam... Myśl, żeby myślał, że ma szansę, nie mogę się wysłowić przez was.
Szkoda, że tego nie wykorzystał. Atak skrzydłem okazał się fantastyczny.
Ło, podaj mu. Dobrze, nie, źle. Kurde. Proszę, ja ciebie. Dziękuję za podanie.
Ładnie dograł.
Tylko mi teraz nie zabierz piłki.
Nieudana akcja.
Szujo.
Szirokow.
O, dobra, to, że dałem ci tam jedną bramkę, nie znaczy, że teraz będę ci dawał, koleś.
Ładnie teraz wślizgiem próbuje. Ładne rozciągnięcie. W końcu biega kolega z drużyny. Dobry przechwyt obrońców.
Tralalalala. Tralalalalalalala. O Jezu, zabierz mu tą piłkę.
Znakomita sytuacja. Udanie odbija bramkarz, ale wciąż piłka w grze.
Dobrze. Czech. Dobra. Hopa. Dribbling. Kto to jest? Ramirez. O Jezu.
Zostało pięć minut, a jeden do zera.
Ne! Co?
Dany.
A już tak daleko byliśmy. Pa pa pa.
Ładnie podciął piłkę, ale niestety za krótko dograł.
Pa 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 pum, pum, pum. Tak, to jest głupie.
Ważne przejęcie piłki, bo mieli rywale szansę na bramkę.
Dzięki, ale mu... Ła, do góry. Do góry!
Iwanowicz.
I do góry. I na dół.
Hazard.
I do góry spróbuj. Ale lepiej byś mógł to zrobić.
Niezły pomysł, ale nie udało się. Pul.
Oho.
Teraz mogą przeprowadzić. No znakomicie, co teraz?
Jest spalony.
Czy był spalony? No, zobaczymy w powtórce. W każdym razie mieli okazję na rozstrzygnięcie w samej końcówce.
Mhm, mhm. Co ja zrobiłem? Podałem niechcący. Okej, biegniemy dalej. Podanie, fuck.
Dany.
Okej.
Gdyby nie ten przechwyt, kto wie, może byłby gol. Cahill. Wspaniale przechwycił.
Przejęli. Ale tu już tak, dziewięćdziesiąta minuta.
Powoli, powoli spotkanie dobiega końca, oni wciąż prowadzą.
dziewięćdziesiąta minuta.
Prowadzą jedną bramką i chyba nie wypuszczą tego zwycięstwa z ręki.
Nie, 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 tylko żeby teraz nie strzelili. O Jezu, co ja robię?
No i przejęli w ostatniej chwili.
Nie, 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 nie mogę tak teraz i grać.
Ta akcja w samej końcówce może doprowadzić do zmiany wyniku.
O.
Ładnie się zapowiadała, ale rywale odebrali piłkę.
Ach! Koniec!
Koniec spotkania.
dwa jeden.
Uzasadniona radość Chelsea.
Hazard i David Luiz, a u niego Kerzhakov.
Zwycięstwo tej drużyny.
Kerzakow.
Wygrana po bardzo wyrównanym meczu.
Kerzhakow. Fuh, wygraliśmy.
Remis byłby na pewno bardziej sprawiedliwy, ale udało się wygrać.
No, tak to tak wygląda ocena zawodników końcowa. Wyjdziemy i, i, i. Tak, jedenasta i mamy awans do do ligi siódmej. I możemy jeszcze... Czekajcie, wejdziemy. Zobaczę dokładniej. Tak, jesteśmy teraz w lidze siódmej bodajże. To nam, ale mamy jeszcze cztery mecze do zagrania w tym sezonie. Chyba że zdobędę, wygram jeszcze jeden mecz i zdobędę tytuł ligi y, ósmej.
E, ogólnie pokażę wam jeszcze moją gablotę z trofeami. Może rozegramy jeszcze mecz ten. E, rozegramy jeszcze mecz w lidze. Następny odcinek z FIFA to będzie ostatni ten mecz. Chyba że nie wygram, to będą, to będą, będzie tyle meczy, aż wygram wszystkie. Aż wygram chociaż jeden. O Jezu, się zaplątuję? Zaplą, zaplątuję, tak. Albo będą pozostałe cztery mecze. No więc tak. E, jako że to już jest koniec, więc się z wami pożegnam. Cześć. Do zobaczenia w przyszłym odcinku. Cześć.